Tu pół wieku temu pewien młody kaplan otrzymał święcenia kaplańskie. Los go rzucił potem bardzo daleko, rzucił go do Kazachstanu. On tam niósł Polakom nadzieję, niósł polskie słowo. A co znaczy polskie słowo tam, gdzie na tych ziemiach, o których nawet zdaje się Pan Bóg zapomniał, ja najlepiej wiem, bo też tam byłem. Niósł wiarę Polakom. Swe przeżycia zamknął w tej książeczce pod tytułem Wspomnienia z Kazachstanu. I jej największy walor leży w tym, że w niej nie ma nienawiści. W listopadzie 1939 roku, po wybuchu wojny, ksiądz biskup Adolf Piotr Szelążek mianował mnie proboszczem katedry łódzkiej. Od sierpnia 1940 roku do czerwca 1941 roku trwało moje pierwsze uwięzienie. Po wyjściu na wolność pracowałem dalej na stanowisku proboszcza katedry łódzkiej. W styczniu 1945 roku ponownie zostałem uwięziony. Półtora roku spędziłem w więzieniach Kijowa, a następnie 8 lat w obozach pracy w Czelabińsku i Dżelkazganie.
Dali jemu jeszcze 3 lata, potem on to siedział, co to 10 czy więcej.
On 10 siedział. Nogi byli u niego, on mrożony taki, on biedny był. Wszystkie palce, to wszystko. On nas
Aha. I zamknęli kościół.
podniósł trochę, nauczył. Ja była brzemienna już taka ciężka i bez kolejki mnie on zabrał i wyspowiadał. A my tego nie wiedzieli, ni katechizmu my nie wiedzieli, nic, nic. Wcale. A ile тут Polaków jest? Z 66 roku. Wysypali wszystkich w trawy. Na dzisiejszy dzień my tutaj takie zapuszczone, takie te Boże Słowo my nie możemy.
Obiektem mojej długoletniej już pracy duszpasterskiej i misjonarskiej nie są Rosjanie, ani tym mniej Kazachowie lub Tadżycy. Cóż to za Niemcy i cóż to za Polacy? Niemcy nie są z Niemiec, a Polacy nie są z przedwojennej Polski. Polacy zamieszkali obecnie w Kazachstanie są przesiedleńcami z 1936 roku z obwodu kamienieckiego, żytomierskiego i winnickiego na Ukrainie.
Немцы выехали в Германию, и осталось уже
Już mało nas zostało tutaj Niemców.
мало zostaлось.
Same Polaki.
Остались одни поляки, да.
Ага.
Почти. Wszyscy razem nie mówimy, mówimy po очереди.
No tak, це геть по-польськи вже.
Чисто. Piosenку może wam zaśpiewać? Po polsku. Пойдет? Пошла Каролина до Гоголина, пошла Каролина до Гоголина, а Карличек за нем, як за молодом панем, з фляшечкою вина. А Карличек за нем, як за молодом панем, з фляшечкою вина.
Starsi Polacy około 70 na ogół wcale nieźle mówią po polsku, choć nie bez licznych rusycyzmów i ukrainizmów. Są oni bardzo pobożni. Wielu spośród nich zna na pamięć mnóstwo polskich pieśni, nieraz bardzo starodawnych i w Polsce już zapomnianych. Średnie pokolenie gorzej, lecz na ogół jeszcze mówi po polsku. Natomiast młodzież mówi po polsku tylko w najlepszych i najbardziej starannych rodzinach, w każdym razie tak starzy jak i młodzi, dopóki się trzymają wiary katolickiej, są Polakami. Jeżeli zaś zaczynają odchodzić od wiary katolickiej, to rusyfikują się bardzo szybko.
A tak, sam uczył się po polsku rozmowy. Tam rodzice byli przywieźli książki z Ukrainy, takie czytanki, sami uczyli, samouczki. Czytać i tam rozmawiać ciężko także, nie, zwyczajnie nie rozmawiamy. To teraz nie, dzieci już nie rozmawiają. To tak, o tak, to po rosyjsku. A kiedyś było, jak przywieźli, to po polsku rozmawiali i w domu z rodzicami, a jak poszli na ulicę, to już tak, jak zwyczajnie na ulicy, tak na ulicy po różnemu, tam po ukraińsku, po chłopsku to mówi się, po rosyjsku.
Jestem ustawicznie domokrążcą. Nie urządzam żadnych większych nabożeństw u siebie w domu, bo bardzo łatwo władze mogliby mnie oskarżyć o nielegalny kościół. Nie każdy dom nadaje się do pracy duszpasterskiej. Najlepiej nadaje się domek jednorodzinny, położony na uboczu. Nie jest pożądane sąsiedztwo kina, szkoły lub klubu, a jeszcze mniej milicji. Trzeba zwracać baczną uwagę na to, żeby byli spokojni sąsiedzi. W takim domu można spokojnie się modlić, a nawet głośno śpiewać, byleby tylko były pozamykane drzwi i okna.
Детей мы готовили до первой святой коммунии, конечно, не официально, не открыто, а так по домам.
Nie modlili.
Dzieci przygotowywaliśmy do pierwszej komunii oczywiście nieoficjalnie i po kryjomu po domach.
И так приготовили по ночам, большинство работали. Но ксёндз Буковинский не считался, он большинство работал только ночью, потому что ему было опасно, запрещено днем заниматься с детьми, с молодоженами.
Pracowaliśmy dużo nocami. Ksiądz Bukowiński nie zważał na nic i wszystko robił nocami, gdyż praca z dziećmi i młodzieżą za dnia była bardzo niebezpieczna. On mimo tych trudności nie przestawał pracować.
Но он все же в каких трудностях все же не переставал работать.
Mimo że postawili mu warunek, albo rzuci tę pracę, albo wyjedzie stąd do swojej ojczyzny, do Polski.
Хотя ему и предложили или же бросить эту работу, или выехать домой к себе на родину, в Польшу.
On wybrał swoją pracę tutaj, znaczy wybrał uwięzienie.
Но он себе выбрал, или если это не бросить работу, значит, выбрать себе заключение, тюрьма.
Pewnego dnia rano odbywa się uroczysta komunia święta. Przychodzi do mnie gospodyni domu i pokazuje mi przez okno. Dwa, trzy domy dalej stoi samochód osobowy, a koło niego kręcą się jacyś dwaj faceci, cały czas patrzą w stronę naszego domu. Natychmiast kazałem, żeby wyszli dzieci, a było ich około 10, a potem, żeby się pomału rozchodzili, także i dorośli. Podzieliłem rzeczy na dwie części. W jednej walizce były rzeczy przydatne podczas uwięzienia, a w drugiej rzeczy kościelne i inne nieprzydatne w warunkach więziennych. Dopiero kiedy zrobiło się ciemno, a był listopad, ci dwaj panowie przyszli po mnie i zabrali mnie ze sobą razem z moimi walizkami.
Jak jego posadzili do więzienia, <clears throat> to ja znów jeździła dwa razy do Moskwy. Wtedy Chruszczow był, do Chruszczowa ja jeździła. Dobijała się, tylko 3 lata zdjęli.
Przemoc ma także swoje granice. Któż może mi zabronić się modlić? Ten najwyżej może się tylko sam ośmieszyć. Modlić się można naprawdę zawsze i wszędzie, byle tylko była dobra wola ku temu. Ciało można zamknąć i nawet całymi latami trzymać w pojedynczej celi więziennej, lecz nie uwięzi się ducha, który i stamtąd znajduje drogę wprost do Boga. Prześladowanie wiary nie jest największym niebezpieczeństwem. Jest nim odseparowanie dzieci i młodzieży, by one nigdy nie miały możliwości poznać Boga. Wprawdzie łaska Boża niepojętymi dla nas ludzi drogami dociera i do takich jednostek. Tym niemniej sam Syn Człowieczy Jezus Chrystus woła do nas: Żniwo wielkie, robotników mało. Proście tedy Pana żniwa, aby posłał robotników na żniwo swoje.